Uśmiechnięta Polska wzięła na cel dziecko, siedmioletnią dziewczynkę i wyśmiewa Kasię Nawrocką, córkę Karola Nawrockiego, nowego prezydenta. A dlaczego ją wyśmiewa? Dlaczego ci ludzie wzięli ją na cel, ci uśmiechnięci ludzie? No bo dziecko się śmiało, bo było mu zbyt wesoło wtedy, kiedy im akurat nie było do śmiechu. I nie dość, że wzięli ją na cel, to zrobili to w wyjątkowo odstręczający sposób. Wyjątkowo. Komentarze, które pojawiły się po tym, jak Kasia Nawrocka no, dała niezłe przedstawienie na scenie w czasie, kiedy przemawiał jej ojciec, są naprawdę odrzucające. Szczególnie, kiedy pomyślicie sobie przez moment, że one pochodzą od ludzi, którzy są pierwsi do tego, żeby wszystkim innym wyrzucać co? To, że są za ściankiem, że są zamknięci, że nie rozumieją świata, że są niewrażliwi na różnorodność, że są no, chamami zwykłymi, że są, którzy nie potrafią się nigdzie zachować. No i co piszą ci komentatorzy z tej liberalnej strony, z tej uśmiechniętej Polski, do siedmiolatki, którą aktualnie zachwyca się cały świat? No piszą na przykład tak, że jest upośledzona. Ja wam zresztą przeczytam kilka z tych komentarzy, bo je sobie tutaj znalazłem dla was. Zresztą ktoś zrobił świetną robotę i je pozbierał. I już, już, już lecimy. Co za różnica, jak się zachowała, skończy w burdelu. Albo ma A D H D, albo inne, poważniejsze upośledzenie. To przecież chore dziecko. No nie jej wina, że ma matkę z rurki i ojca Alfonsa. Zapasiona wygląda jak niedorozwinięta. No w końcu po tacie. Niedorozwinięta jak tatuś. Niezły, rozpuszczony grubas. Zajebała staremu snusa. Przecież widać, że ona niepełnosprawna intelektualnie. Kasia jest chora, ona tak na co dzień robi w domu nawet. Mówią, że nie ma brzydkich dzieci. A jednak dramat. Po córce widać, jakiego debila wybrali nasi rodacy na głowę państwa. Down wyprodukowany przez Muska. Co jaja. Słyszałam, że Alfonsy mają ciężką rękę. Ta dziewczynka jakaś dziwna. Nie taka mała, papuśna, czterdzieści kilogramów nadwagi. I tak dalej, i dalej, i dalej. Dlaczego uśmiechnięta Polska tak się śmieje z dziewczynki? Bo ta się uśmiechnęła, bo było jej wesoło, bo zachowała się jak normalne, fajne, żywe dziecko. No krew może człowieka zalać, jak coś takiego widzi. Ale rzecz nie tylko w tym, że w sieci pojawiło się kilku trolli, którzy wypisują takie bzdety. Rzecz w tym, że jest to objaw większej choroby oraz odpowiedź na pytanie, które dla uśmiechniętej Polski, dla Platformy Obywatelskiej wydaje się być kluczowe od dwóch dni. Jak to się stało, że człowiek, który był murowanym faworytem do Pałacu Prezydenckiego, tak bardzo murowanym, że zdążył już nawet <laughs> ogłosić, że został prezydentem i złożyć Ślubowanie.
Uroczyście wam ślubuję, że was nie zawiodę.
Człowiek, który w zasadzie od dziecka był wychowywany do tego, żeby takim prezydentem zostać, pochodzący z warszawskiego salonu, będący uosobieniem tej lepszej, bystrzejszej, światowej, inteligentnej Polski, no przegrał z gościem z bloków, z gościem z osiedla, z gościem z ludu, którego obrzucano jeszcze błotem na wszystkie możliwe sposoby przez kilka tygodni.
Dla nas wszystkich, mam nadzieję, wstrząsem było to, kiedy zobaczyliśmy, jak bardzo młodzi ludzie pokładają dzisiaj nadzieję w oszołomach, ksenofobach, antysemitach w, i politycznych rozrabiakach.
No i rzecz w tym, że to może, droga Platformo, nie jest tak, jak sobie myślicie. A jak sobie myślicie, to łatwo zdiagnozować po tym, co mówią komentatorzy telewizji rządowej i co piszą ludzie w internecie. Otóż myślicie sobie, że to było tak, że na pana Nawrockiego to głosowali ludzie dlatego, że są niewykształceni, głupi, są chamami, nie potrafią się zachować, docenić tego, jakim Trzaskowski jest wybitnym człowiekiem, że byłby prezydentem, którego zazdrościłaby nam cała Europa. To nie moje słowa, to niemal oficjalny serwis prasowy Platformy Obywatelskiej, czyli sok z buraka. A zazdrościłaby nam, znaczy w ogóle to jest najważniejsze, że Europa by nam czegoś zazdrościła dla tych ludzi. Nieważne, czy by nas dobrze reprezentował, czy by się dogadał z ludźmi, czy ludzie by uważali, że ich reprezentuje. Najważniejsze, czy Europa by nam czegoś zazdrościła. No, ale rzecz w tym, żeby nam zazdrościła pana Rafała, bo pan Rafał mówi w językach i ładnie się prezentuje. Według oczywiście tego niemal oficjalnego organu prasowego Platformy Obywatelskiej. Soku z buraka. No i wyjaśnienie no jest proste, jest takie, że ludzie nie dorośli do tego, żeby mieć takiego prezydenta, za głupi są, trzeba jeszcze pracować, trzeba robić więcej, nad nimi pracować, nad wami znaczy pracować, robić więcej tego, co wcześniej się robiło, to kiedyś dorośniecie do tego, żeby wybrać tego, kogo wam oferują. Tylko że tu jest jeszcze trochę inaczej. Jedną z odpowiedzi na wasze pytanie, dlaczego tak się stało, jest to, że zbudowaliście gigantyczny przemysł pogardy. Nie, że w telewizji nawet, w internecie to zrobiliście. Wiele z osób, które zagłosowały byle nie na Rafała, no to są osoby, które zderzyły się z tym przemysłem pogardy, z tymi waszymi sokami z buraka, z tym, co robicie, jak hejtujecie ludzi. Świetnie to pokazała ta kampania, którą prowadziliście przeciwko Nawrockiemu. Świetnie to widać dalej, bo już po tym, jak wygrał, no to nie przestaliście. No, sok z buraka obraża go od niedzieli. Co ogłosił? Ogłosił, że nie jest jego prezydentem. To są te działania, które miały łączyć Polaków, tak? Po wyborach, po których podziały są bardzo głębokie. Więc dobrze było to widać w kampanii z Nawrockim, Ale przecież to nie chodzi tylko o to, że wy w ten sposób niszczycie ludzi z PiSu. W ogóle o to nie chodzi. To jest, to, to jest jakieś uzasadnienie dla tych waszych wyznawców, że jak z PiSu to wolno, tak? Tylko ja jestem z Krakowa, wiecie. I my rok temu, no już ponad rok temu mieliśmy wybory samorządowe. I w Krakowie zrobiliście to samo. Był taki gość, jest taki gość, jest teraz liderem opozycji w Krakowie. Nazywa się Łukasz Gibała. No i on był kontrkandydatem waszego kandydata Aleksandra Miszalskiego. I zrobiliście mu w Krakowie dokładnie to samo. Zrobiliście z nim w Krakowie dokładnie to samo, co próbowaliście zrobić z Nawrockim w całej Polsce. Obrzuciliście go błotem, wykorzystaliście do tego jakichś freak fighterów, którzy nie wiadomo skąd się tam nagle wzięli i robili ckliwe materiały o tym, że ojciec Gibały to zniszczył ojca jakiejś kobiety, która płakała w tym studiu, a te wasze soki z buraka to później podawały dalej. Obkleiliście przystanki yy, autobusowe, rozdawaliście gazetki drukowane w Warszawie ogłaszające, że my Krakusi to się boimy, co to będzie, jak ten Gibała wygra. No generalnie po prostu obrzuciliście gościa błotem. Podobne rzeczy zrobiliście też w innych miastach, na pewno we Wrocławiu, podobno w kilku mniejszych. I za każdym razem, jak coś takiego robicie, no to co? No to ludzie mówią, byle nie na was, byle nie na Rafała. Ale przecież to nie koniec, bo ten hejt, który teraz wylewa się na Kasię Nawrocką, od tych ludzi, od których się pewnie będziecie odcinać, powiecie, że to jacyś anonimowi internauci, chociaż nie tacy anonimowi, bo ludzie takich rzeczy się pod nazwiskiem już nawet nie wstydzą pisać. No to oni się nie wzięli znikąd. To też za to odpowiadacie w dużym stopniu, dlatego, jeszcze całkiem za to odpowiadacie, dlatego, że ich, tych wszystkich silnych razem agresywnych, tych troli, którzy śmieją się i atakują siedmioletnie dziecko, bo to jest wesołe, no to wy produkujecie. Produkujecie ich z pomocą tych soków z buraka, produkujecie ich z pomocą ludzi takich jak Giertych, jak Tomasz Lis. No, zbudowaliście sobie całą wielką sieć do budowania nienawiści, a jednocześnie do atakowania ludzi. A jednocześnie udajecie, że jesteście kulturalni, że to wy jesteście tą kulturalną, rozgarniętą, sympatyczną, europejską częścią społeczeństwa. No i jak ja widzę, jak jednocześnie robicie jedno i drugie, no to odrzuca mnie od tej waszej liberalnej opowieści europejskiej, oświeconej, uśmiechniętej. Po prostu wam nie wierzę wam. Znaczy nie możecie być jednocześnie tymi lepszymi i mieć soku z buraka i mieć Giertycha w internecie. Nie da się tak zrobić we współczesnym świecie. Może dało się kiedyś, kiedy ludzie w tym internecie nie pytali, o co chodzi, nie widzieli, jak się dzieje, nie dawali się zakrzykiwać, bo wychodził im funkcjonariusz w telewizji i mówił, jak jest.
Murański. Pod nazwiskiem.
No więc nie można jednocześnie uchodzić za uśmiechniętego, sympatycznego człowieka i wspierać się Tomaszem Lisem, Wiejskim, sokiem z buraka i Giertychem. No nie da się. No. Po prostu nie, może, nie możecie na coś takiego liczyć. No. Niszczycie ludzi w sieci, zbudowaliście przemysł pogardy, atakujecie każdego, kto ma inne zdanie, nie przebierając kompletnie w środkach. No to karma do was wraca.
No i wróciła do was między innymi teraz ta karma, a jednocześnie trzeba o tym mówić, dlatego że cały czas budujecie ten obraz, jak to wy jesteście elitą, a to polskie społeczeństwo do was nie dorasta. I są nawet tacy, co to łapią, no bo jakby macie jak to suflować ludziom, jak im podpowiadać. No widać to w tych analizach wyników wyborczych, które krążą po necie. Jak pseudokonto pani Agnieszki Holland pisze o tym, dlaczego tak się stało i pisze w sposób taki, że oczywiście ludzie po podstawówce wybrali, nie dorośli do Europy. I nawet poważni komentatorzy się na to łapią. Co chyba więcej pokazuje, niż jakby ona sama to napisała. Skoro ktoś w to uwierzył, no to jakby <laughs> wierzy, że tak mogłoby być, a wierzy, ponieważ od lat powtarzacie, powtarzacie to samo. Atakujecie tych ludzi, którzy są waszym zdaniem gorsi, nie dorastają do waszych oczekiwań, nie są wystarczająco dobrzy, żeby być w Europie. No przecież po tych wyborach pojawiły się w sieci komentarze i analizy wzywające do tego, żeby ta hołota ze wschodu to się oddzieliła w ogóle i tam sobie zrobiła kraj, w którym będzie wybierać jakiegoś pisowca na prezydenta, a wy sobie urządzicie nowoczesną, rozwiniętą, wspaniałą, taką na waszą miarę, na miarę Rafała Trzaskowskiego Polskę tam, gdzie on wygrał, w tych województwach, w których wygrał.
Uśmiechnijcie się, brygada, hej!
Rozgrzewacie te podziały, rozgrzewacie emocje jak nikt inny. Nikt inny nie prowadzi w internecie tak hejterskich kampanii jak wasze środowisko. Nikt inny nie robi tak, że nie waha się absolutnie przed niczym. No i jaki jest tego efekt? Efekt jest taki, że ci wasi wyznawcy, których sobie wychowujecie tymi sokami z buraka, wychowujecie ich z pomocą Giertycha i całej reszty, rzucają się w końcu na siedmioletnie dziecko, bo to się cieszy i robią to w sposób obrzydliwy. Jeżeli to się będzie rozkręcać, jeżeli takich rzeczy będzie więcej, to myślicie, że na tym skorzystacie? Czy raczej na tym stracicie? Czy utrzymacie obraz tych oświeconych Europejczyków, którzy w telewizjach śniadaniowych siedzą i jęczą, jak ktokolwiek zwróci uwagę na czyjąś nadwagę? Macie aktywistki, które walczą o to, żeby można było być w Polsce otyłym przecież w swoich szeregach. Jesteście podobno wrażliwi na różnorodność. No i co? Budujecie taką Polskę, tak uśmiechniętą Polskę, w której największym grzechem jest to, że dziewczynka się uśmiecha? Popatrzcie w lustro, a później róbcie te wszystkie kretyńskie analizy, które tłumaczą, że przegraliście dlatego, że ludzie do was nie dorastają.
Jest łatwo wykształciuchów do siebie przekonywać politycznie. PiS ma łatwo, tam są czarno-białe obrazy świata.
Bo ja jak na to patrzę, to mnie się wydaje, że jest dokładnie na odwrót. I to wy nie dorastacie do ludzi. I powinniście się uśmiechu uczyć nie od Romana Giertycha i soku z buraka, tylko od kogo? Od Kasi Nawrockiej. A jakby było na odwrót, <laughs> jakby to dzieci Trzaskowskiego albo jakiegoś Tuska czy Giertycha robiły takie rzeczy na na scenie, to co byście widzieli? No nie widzielibyście komentarzy, że są brzydkie, przynajmniej nie z tej strony liberalnej, otwartej, wrażliwej, że są brzydkie, tłuste i niedorozwinięte. Tylko czytalibyście komentarze, wielkie nagłówki w telewizjach śniadaniowych, w portalach internetowych o tym, że są urodzone do występów na scenie, że są wspaniałe. A dlaczego są wspaniałe? No są wspaniałe po swoich oświeconych, wykształconych europejskich rodzicach, którzy balet ćwiczyli pewnie jeszcze zanim się urodzili, a występy sceniczne to z mlekiem matki po prostu do nich y, przyszły. No i jednocześnie jest tak, jest tak, że macie te swoje analizy, tak? Robicie takie rzeczy i analizujecie jednocześnie przyczyny porażki pana Rafała. No i te analizy są fascynujące. W ogóle to, co się pojawia w kontekście tego, że on przegrał te wybory, no, znaczy jest bardzo czytelne, bo jest powtarzalne, bo zawsze jest to samo, ale jest fascynujące. Więc jak jest? No mamy dwie Polski. Polskę uśmiechniętą, tolerancyjną, taką, która nie śmieje się, prawda? Z wesołych dzieci. No chyba że są to dzieci Nawrockiego akurat. To wtedy wolno się śmiać, bo generalnie z takich dzieci z tej strony wolno się śmiać. I Polskę nierobów, głupków, ludzi niewykształconych. Jakich? Tu jest fascynująca diagnoza od pani Izyckiej. Pani Izzycka to jest taka gwiazda z Instagrama. Niektórzy mówią, że to Julki z Instagrama są. Ja tego nie lubię, bo nie jestem z soku z buraka, więc nie lubię obrażać ludzi w żaden sposób. Nie, nie, jakby widzicie, że nie sympatyzuję tutaj z tymi otwartymi Europejczykami, przynajmniej z tą ich częścią. No i ona wyjaśniła bardzo prosto przyczynę takiego wyniku wyborczego. Otóż jest tak dlatego, że Nawrockiego wybrali ludzie z trzema zębami, w dresach Adidasa, którzy jeżdżą niemieckimi samochodami. Nie wiem, ilu widzieliście ludzi z trzema zębami w Polsce, ale chciałbym pani Izyckiej powiedzieć, że mnie się nie wydaje, żeby co drugi Polak miał trzy zęby. No i możecie się trochę zdziwić, że przytaczam tutaj taką panią Izycką, nazywaną przez niektórych, no właśnie, to z kategorii komentatorek nazywanych przez niektórych Julkami z Instagrama, ale zobaczcie, to jest influencerka, to jest liderka opinii, a przytoczyć ją warto dlatego, że ona nie mówi nic innego niż mówi ta polska elita.
Panie profesorze, z zaściankiem proszę, żeby się pan zmierzył wobec tego.
Nie, ale
Mówi dokładnie to samo, więc nie ma różnicy, czy posłuchamy pana profesora Hartmana, czy posłuchamy pana profesora Markowskiego, czy posłuchamy telewizji rządowej, telewizji polskiej w likwidacji, razem z jej arcykapłankami, arcykapłanami propagandy, którzy dostarczają nam czystą wodę i uważają, że jesteście nienormalni, jeżeli głosujecie inaczej niż oni by sobie życzyli. A nie ma to żadnego znaczenia, bo nie ma żadnej różnicy między tym, co mówią w tej telewizji, co mówią eksperci i co mówią instagramerki. Żadnej. Żadnej. I wszystko to, co mówią i ci, i ci, i one, Równie niecelnie opisuje rzeczywistość. No i jeżeli tak dalej będzie, droga Platformo, drogie środowisko uśmiechniętej Polski, że wy będziecie budować się, budować swoje środowisko jako elitę w oparciu o takie diagnozy, o tak niecelne diagnozy, o tak niecelny opis rzeczywistości, no to myślę, że internet was zmiecie szybciej niż później. A czy to dobrze, czy to źle? Zobaczymy. Ale jedno, jedna dobra rzecz raczej się z tym wydarzy i pójdzie w parze. No będzie w internecie mniej hejtu. Bo wbrew temu, co opowiadacie wszystkim i jak budujecie swoje, swój obraz ofiar przede wszystkim jakiejś nienawiści, no to aktualnie to wy jesteście jej największymi sprawcami w Polsce. Widać to w Polsce, widać to na poziomie całego kraju, ale widać też w miastach. No, w naszym Krakowie widać to doskonale. To, co zrobiliście z Gibałą, woła o pomstę do nieba. Ale przecież nie tylko Gibała był waszą ofiarą waszego hejtu. No, robicie takie rzeczy zawsze, kiedy coś wam nie pasuje. Jesteście w tym agresywni, chamscy. No i z każdym takim atakiem przybywa ludzi do hashtagu byle nie na Trzaskowskiego.
Nasi dziadowie walczyli o
No i stała się taka rzecz, w sumie bardzo ciekawa, że zobaczcie, to chyba było tak, tak, tak bym ja oceniał przynajmniej, tak mi się wydaje, że Platforma to sobie zrobiła cały ten przemysł pogardy i propagandy, te soki z buraka i to wszystko, żeby manipulować ludźmi, żeby na nich wpływać. Ale ostatecznie okazało się, że jak robisz takie medium, które staje się twoim no, praktycznie oficjalnym organem prasowym, no bo dla mnie sok z buraka to jest oficjalny organ prasowy Platformy, znaczy traktuję to jak komunikaty partyjne. To to medium bierze w końcu nad tobą górę. I chociaż Platforma chciała manipulować ludźmi z pomocą soku z buraka, to nagle się okazało, że to sok z buraka wyznacza Platformie trendy. Że cała ta Platforma to się zmieniła w taki buraczany sok, który jedyne co potrafi, to budować hejt, nienawiść, zaszczuwać ludzi i manipulować nimi w taki sposób, żeby no, bezkrytycznie bronili tego, co jest aktualnym przekazem partyjnym. I myślę, że jak coś takiego się wydarza z partią polityczną, to nic dobrego tej partii politycznej już nie czeka. A to, co stało się z Kasią Nawrocką, to, co ci wasi wyznawcy zrobili z Kasią Nawrocką, wychowani i karmieni przez was, przez Giertycha, przez Sok z Buraka, przez Pińskich i Wiejskich, no to powinien być dla was no, duży gong alarmowy. Duży gong alarmowy na pobudkę, no bo jak was nie obudzi, to myślę sobie, że wcześniej lub później to ten internet no może was zmieść, bo wiecie co? Bo karma wraca.